Dlaczego kameleon zmienia barwy? W dalekim, egzotycznym zakątku dżungli słońce przenikało przez gęste liście drzew, tworząc na ziemi zielono-złote plamki światła. To właśnie tam Sowa Luna wybrała się z dziećmi na kolejną przygodę. Spójrzcie, moi mili, zawołała nagle, wskazując skrzydłem na zwinne stworzonko wspinające się po gałęzi. To kameleon. Dzieci przybliżyły się zaciekawione. Zwierzę miało długą, chwytną ogonową końcówkę, a oczy poruszały się niezależnie od siebie, jakby szukały czegoś w dwóch kierunkach naraz. Ojej, dlaczego on nagle robi się brązowy? Spytała dziewczynka z warkoczami, widząc, jak zielone łuski zwierzątka zaczynają się zmieniać. Kameleon potrafi zmieniać kolory dzięki specjalnym komórkom w swojej skórze, wyjaśniła Luna, przysiadając ostrożnie na pobliskiej gałęzi. Może to robić, aby dopasować się do otoczenia i pozostać niewidocznym dla drapieżników. Ale nie tylko. Kolor to także sposób wyrażania emocji lub sygnał dla innego kameleona, że jest gotowy do spotkania. Chłopiec w niebieskiej koszulce patrzył z fascynacją, jak kameleon przemieszcza się leniwie w stronę soczyście zielonego liścia. Gdy tylko przylgnął do niego swoją przyssawkowatą łapką, na jego skórze pojawił się delikatny odcień brązu z przebłyskami czerwieni. Niesamowite! Zawołał chłopiec, zerkając na sowę z pytaniem w oczach. To rodzaj kamuflażu, kontynuowała Luna. Kiedy kameleon czuje się zagrożony, może upodobnić się do gałęzi lub liści, żeby drapieżnik go nie dostrzegł. Ale jeśli spotka innego kameleona i chce zaznaczyć swoje terytorium albo pokazać, że jest gotów na towarzystwo, przybiera bardziej jaskrawe, kolorowe barwy. Dzieci zbliżyły się na tyle, by przyjrzeć się zmieniającym się kolorom kameleona, ale jednocześnie zachowały bezpieczny dystans, by go nie spłoszyć. Zwierzątko zwolniło swój ruch, jakby chciało pokazać, że nie czuje się zagrożone. Widzicie, jak natura potrafi być pomysłowa? Podsumowała z uśmiechem Sowa Luna. Kameleon to jeden z najlepszych przykładów na to, jak zwierzęta adaptują się do świata wokół nich. Musimy o nie dbać i chronić ich dom, naszą piękną dżunglę. Maluchy pokiwały głowami ze zrozumieniem. Zrozumiały, że chociaż kameleon to nieduże stworzenie, jego zdolności są naprawdę niezwykłe i warte podziwu. Wyruszając dalej, dzieci wciąż rozmyślały o tym, jak barwna i pełna tajemnic może być przyroda.